Garmin Edge to seria zaawansowanych liczników rowerowych zapewniających wiele przydatnych informacji oraz funkcji podczas jazdy na rowerze. Wszystkie te urządzenia możemy podzielić na trzy grupy przeznaczenia. Pierwsza to urządzenia turystyczne. Stawiają one przede wszystkim na obsługę funkcji nawigacyjnych i podstawową rejestrację sportu. Do grupy tej zaliczamy liczniki z serii Explore. Druga grupa to urządzenia sportowe przeznaczone przede wszystkim dla osób, które jazdę na rowerze traktują bardziej jako sport i potrzebują narzędzia wspierającego efektywny trening. Są to Edge 130 Plus oraz Edge 530. Ostatnią rodziną są urządzenia sportowo-turystyczne, które zapewniają wszechstronność urządzenia zarówno dla turystów, jak i sportowców. Są to Edge 830, Edge 1030 Plus oraz 1040. Najczęściej wybieranymi przez rowerowych turystów licznikami jest seria Edge Explore. Edge Explore 2 posiada 3-calowy, kolorowy ekran dotykowy, wbudowany odbiornik GPS obsługujący wiele systemów oraz wgrane mapy Garmin Cycle Map umożliwiają nawigację oraz wytyczanie popularnych tras Trendline. Licznik umożliwia także podstawową rejestrację sportu opartą na pomiarze dystansu, prędkości i pokonanych wzniesień. Kompatybilność z urządzeniami Varia zapewnia natomiast możliwość sterowania oświetleniem rowerowym, a także wyświetlanie alertów z radaru. Łączność z telefonem pozwala na pobranie nowych aplikacji z Connect IQ, a także daje dostęp do wielu funkcji, np. Live Track, odbierania powiadomień z telefonu czy wykrywania zdarzeń. Funkcja Climb Pro wyświetla nachylenie terenu na trasie przed nami, a asystent odpoczynku po każdej jeździe informuje o tym, ile potrzebujemy czasu na odpoczynek przed kolejnym treningiem. Istnieje także możliwość pomiaru pułapu tlenowego oraz połączenia czujników do pomiaru prędkości, kadencji oraz mocy. Kompatybilność z Shimano Steps pozwala także na wyświetlanie danych z roweru elektrycznego. Edge Explore 2 posiada dwa warianty. W standardowym znajduje się uchwyt na mostek, przewód USB-C oraz linka zabezpieczająca. Drugi zestaw to Power Mount, który rozszerzony jest o uchwyt zasilający. Zestaw ten dostępny jest w czterech konfiguracjach: z kablem w standardzie Shimano, Bosch, USB-A lub bez kabla. Warto także wiedzieć, że wersja standardowa nie posiada wbudowanych pinów ładujących w obudowie. Jeśli więc myślimy o doładowywaniu licznika w trakcie jazdy, przy zakupie powinniśmy wybrać od razu wersję z dodatkowym uchwytem ładującym.
Edge 130 Plus jest modelem mniej zaawansowanym pod względem nawigacyjnym, ale bardziej rozwiniętym pod kątem treningowym. Ma mniejszy, 1,8-calowy ekran, który jest czarno-biały. Obsługuje on zaawansowane treningi z Garmin Connect, a także pozwala na monitorowanie wydajności podczas jazdy, czy też pomiar dynamiki jazdy MTB. Są to skoki, trudność pokonywanego przez nas zjazdu oraz nasz wynik osiągnięty na tym zjeździe. Po podłączeniu dwustronnego pomiaru mocy rally, licznik może też rejestrować dodatkowe parametry dynamiki jazdy, takie jak czas spędzony w stójce i na siodełku, określi fazy przyłożenia mocy do pedałów, czy przesunięcie bloków zatrzasku od osi platformy. Nie posiada on jednak obsługi map, ale możemy z nim nawigować po wcześniej przygotowanym kursie. Istnieje również możliwość podłączenia czujników mocy do pomiaru dynamiki jazdy. Edge 130 Plus posiada trzy zestawy. W standardowym znajduje się uchwyt na mostek, przewód micro USB oraz linka zabezpieczająca. Zestaw Bundle rozszerzony jest o czujnik HRM Dual. Zestaw MTB natomiast zawiera dodatkowo uchwyt na rower górski, Pilot Edge, silikonowe etui oraz czujnik prędkości. Kolejny model, Edge 530, jest już znacznie bardziej rozbudowanym urządzeniem. Ekran ma przekątną 2,6 cala, jest kolorowy, ale obsługa odbywa się za pomocą przycisków. Z dodatkowych funkcji można wymienić m.in. dynamiczne monitorowanie efektywności, informujące o reakcji naszego ciała na trening, czy też funkcję stan wytrenowania, dostarczającej informacji o efektywności treningu i formie. Licznik ten kompatybilny jest także z systemem przerzutek Shimano Di2. Wgrane mapy do jazdy rowerem pozwalają na wyświetlanie szczegółowych wskazówek nawigacyjnych uzupełnionych o dane z aplikacji Trailforks. Edge 530 dostępny jest również w trzech zestawach. W standardowym znajduje się uchwyt na mostek, uchwyt zewnętrzny, przewód micro USB oraz linka zabezpieczająca. Zestaw z czujnikami zawiera dodatkowo czujnik tętna, czujnik prędkości oraz czujnik kadencji. Zestaw MTB składa się natomiast z dodatkowego uchwytu na rower górski, pilota, silikonowego etui oraz czujnika prędkości. Edge 830 w porównaniu do 530 jest tylko nieznacznie rozbudowany. Jego obsługa odbywa się za pomocą ekranu dotykowego, a dodatkowo znajdziemy w nim funkcję wytyczania trasy do konkretnych adresów, podobnie jak w Edge Explore. Edge 830 również posiada trzy zestawy, dokładnie takie same jak w przypadku Edge 530, czyli zestaw standardowy, bundle oraz MTB.
W standardowym znajduje się uchwyt na mostek, uchwyt zewnętrzny, przewód mikro USB oraz linka zabezpieczająca. Zestaw z czujnikami zawiera dodatkowo czujnik tętna, czujnik prędkości oraz czujnik kadencji. Zestaw MTB składa się natomiast z dodatkowego uchwytu na rower górski, pilota, silikonowego etui oraz czujnika prędkości. Następny model Edge 1030 Plus posiada większy, 3,5-calowy ekran dotykowy. Posiada on możliwość wgrania map rowerowych Garmin dla całego świata oraz funkcję reroutingu, szczególnie ważną, kiedy podczas jazdy w szybki sposób chcemy zmienić naszą trasę przejazdu. Edge 1030 Plus dostępny jest w dwóch zestawach. W standardowym znajduje się uchwyt na mostek, uchwyt zewnętrzny, przewód mikro USB oraz linka zabezpieczająca. Zestaw bundle rozszerzony jest natomiast o czujnik prędkości, czujnik rytmu oraz HRM Dual. Ostatni model to Edge 1040. Największą różnicą w stosunku do poprzedników jest możliwość zakupienia go w wersji Solar, czyli posiadającej możliwość doładowania energią słoneczną. Oprócz tego posiada nowe funkcje, takie jak przewodnik mocy czy też pomiar wytrzymałości. Dodatkowo posiada on także odbiornik GPS działający w wielu systemach i pasmach jednocześnie. Edge 1040 dostępny jest w trzech zestawach. W standardowym znajduje się uchwyt na mostek, uchwyt zewnętrzny, przewód USB-C oraz linka zabezpieczająca. Zestaw bundle rozszerzony jest natomiast o czujnik prędkości, czujnik rytmu oraz HRM Dual. Zestaw Solar zawiera urządzenie w wersji z doładowaniem solarnym, a dodatkowo rozszerzony jest o silikonowe etui i uchwyt MTB. Do urządzeń Edge można dokupić także szereg akcesoriów. Może być to uchwyt na rower górski, uchwyt zewnętrzny, długi uchwyt zewnętrzny, uchwyt do jazdy na czas, a także krótka smycz. Silikonowe etui dostępne są w kolorze białym, czarnym, czerwonym, niebieskim, żółtym oraz zielonym, a dla Edge 530, 830 oraz 1040 także w pomarańczowym. Bezprzewodowy pilot umożliwia natomiast sterowanie licznikiem bez odrywania rąk od kierownicy. Dodatkowa, zewnętrzna bateria może znacznie wydłużyć czas działania urządzeń. Jest ona kompatybilna ze wszystkimi Edge'ami posiadającymi piny ładujące. Po więcej szczegółów dotyczących tych urządzeń zapraszamy na naszą stronę internetową eazymut.pl. Kupując przez stronę lub w salonie stacjonarnym otrzymujesz 3 lata gwarancji na urządzenia.